Witajcie moi kochani, dziś porozmawiamy sobie o fascynujących zdarzeniach, które miały miejsce w pewnym starym młynie. Historię tę podrzucił mi jeden z naszych słuchaczy, któremu serdecznie za to dziękuję. I muszę powiedzieć, że gdy tylko zaczęłam grzebać w internecie, o co właściwie chodzi, już poczułam taki, wiecie, klik, już wiedziałam, że to będzie właśnie historia idealna do mojego podcastu. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Nim zaczniemy, zapraszam jeszcze na grupę na Facebooku Posłuchaj o zbrodni, a także na mojego Patronite'a i pragnę przypomnieć, że odcinek ten nie pojawiłby się tak szybko, gdyby nie już dwójka moich wspaniałych patronek, które właśnie teraz możecie zobaczyć dla nich podziękowania najprawdopodobniej w filmie. Dziękuję za wsparcie i serdecznie Was pozdrawiam. Posłuchaj o zbrodni. Dzisiejsza sprawa była sprawą tak znaną i szeroko komentowaną, że osobiście jestem bardzo zdziwiona, że na współczesnym YouTubie nie ma o niej ani słowa. Sama dowiedziałam się dzięki słuchaczowi, który w komentarzu spytał się, czy może nie omówiłabym tej sprawy. No cóż, podjęłam rzuconą rękawicę, aczkolwiek powiem Wam, nie było prosto. To znaczy, przegrzebałam się przez różne źródła, aż w końcu sama sfrustrowana stwierdziłam, że najlepiej będzie osobiście popatrzeć w gazety z tamtych czasów. I nie zrozumiałam, dlaczego jest takie zamieszanie. Po prostu jakby same gazety również podają często wykluczające się i nieprawdziwe informacje. W końcu, aby Was uraczyć jakąś historią, zdecydowałam się na wersję uśrednioną, a tam, gdzie wiadomości się rozbiegają, będę Wam o tym mówić. Choć tak naprawdę najchętniej wskoczyłabym w machinę czasu, przeniosła się tam i sama skrupulatnie spisała, jak to naprawdę było. Jeśli zaś chodzi w ogóle o przesadzenie z prawdziwą wersją wydarzeń, to sam Stefan Żeromski w Przedwiośniu rzeczywiście opowiada i wspomina, nawiązuje do tejże zbrodni. Jednak myślę, że popłynął nieco z wyobraźnią i słusznie, bo jest to fikcja literacka. Niemniej jednak sama, przypominając sobie, jak czytałam bardzo dawno temu Przedwiośnie, kompletnie nie pamiętałam tego fragmentu. Powiem Wam natomiast, że już teraz po latach, w mojej skromnej ocenie, myślę, że Stefan Żeromski mógłby być dosyć dobrym podcasterem true crime'owym.
Podlinkuję Wam ten fragment w źródłach albo wrzucę na grupę, w sumie jeszcze się nie zdecydowałam. No dobrze, ale o co w ogóle chodzi tak naprawdę? Przenieśmy się w okolice ziemi warszawskiej, do wsi Skolimów, która już dzisiaj nie istnieje, ponieważ jest dzielnicą Konstancina Jeziorny. W tych okolicach na mapie możemy dostrzec dolinę rzeki Jeziorki, wyżłobioną już właściwie tysiące lat temu. Ta rzeka rozlewała się tak szeroko, że w czasach średniowiecznych nadano jej przekorną nazwę Jeziora. W średniowieczu była to też rzeka graniczna pomiędzy ziemią warszawską a ziemią czerską. W XIII wieku regentka mazowiecka Perejesława dawała schronienie uchodźcom pruskim i jednym z nich był Skolim, który wkrótce w obszarach leśnych założył osadę o jakże skromnej i oryginalnej nazwie Skolimów. Pierwsze wzmianki o młynie w tej miejscowości, który miał zostać zbudowany nad bardzo bujną i żywą odnogą rzeki Jeziorki, pochodzą już z XV wieku. I o ile dzisiaj odnoga ta jest totalnie wysuszona i zabetonowana, to w 1922 roku ten sam młyn, wielokrotnie remontowany i odnawiany, wciąż stał i funkcjonował nad odnogą rzeki Jeziorki. I właśnie tam będzie działa się akcja wydarzeń, o których chciałabym opowiedzieć w dzisiejszym podcaście. Historia ta zaczyna się dosyć niewinnie. Wieczorem 4 lutego 1922 roku mieszkaniec Skolimowa, Roman Grzęda, zobaczył na moście obok młyna Reglów dwie sylwetki, na pierwszy rzut oka zakochaną parę. Dziewczyna i chłopak, zaskoczeni, na jego widok szybko uciekli, zapewne zawstydzeni tym, że zostali zaskoczeni w tak intymnym momencie. Jednak niedługo potem nocny przechodzień usłyszał niepokojące krzyki dochodzące z młyna, jakby wołanie o pomoc. Było około godziny 22 i właśnie w tym momencie również rozległ się łoskot wjeżdżającej na stację kolejki wilanowskiej. Tą kolejką z Warszawy do swojej miejscowości wrócili Stanisław i Maria Reglowie, czyli właściciele młyna w Skolimowie oraz ich najstarsza córka Stefania Pytlewska. I choć nie mogłam się dogrzebać żadnych konkretniejszych informacji, wnioskuję, że skoro nosiła inne nazwisko niż swoi rodzice, to już nie mieszkała z nimi, ponieważ zdążyła wyjść za mąż. Nie jest do końca pewne, kto pierwszy pojawił się na miejscu tragedii, a także kto pierwszy powiadomił funkcjonariuszy. Natomiast informacje, które się zachowały, donoszą o tym, że wszelkie służby pojawiły się na miejscu tragedii w młynie dopiero po kilku godzinach, bo około 3:00 w nocy. Co, jak zresztą słusznie zakładacie, z góry wykluczało możliwość jakiegokolwiek pościgu za jakimkolwiek podejrzanym.
Przedstawiciele resortu tłumaczyli się mniej więcej tak. Funkcjonariusze na miejsce wypadku musieli udać się po części pieszo, po części końmi, bo funkcjonariusze powiatowi nie posiadają łatwej lokomocji, a posterunki aparatów telefonicznych. Oczywiście tłumaczenie to brzmiało bulwersująco śmiesznie, ponieważ z samego Piaseczna do Skolimowa było, a właściwie jest, jeśli pomyślimy, że wciąż to jest dzielnica, zaledwie kilka kilometrów. Widząc swój błąd, a także ogrom zbrodni, lokalni funkcjonariusze już wiedzieli, że nie poradzą sobie sami z tak wielopłaszczyznowym śledztwem. Dlatego też rankiem 5 lutego Warszawski Urząd Śledczy otrzymał krótki telefonogram, wnioskuję, że chodziło pewnie o telegram w źródłach, z Komendy Powiatowej Policji Państwowej właśnie w Piasecznie. Mówił on o makabrycznej zbrodni w domu młynarza dokonanej przez 5 niezidentyfikowanych bandytów. Przybyła na miejsce ekipa w zaledwie trzypokojowej izbie zastała przerażający widok. Odnaleziono ciała m.in. 58-letniego Antoniego Regla, brata właściciela młyna, 19-letniej Zofii Reglówny, córki młynarza, dwóch zatrudnionych tam robotników, 42-letniego Piotra Winiarka i 44-letniego Michała Orzechowskiego oraz 42-letniego Aleksandra, czy też według innych źródeł Walentego Kraszewskiego, który był kominiarzem z Piaseczna. W stronę każdej z ofiar oddano liczbę kul dostateczną, aby zakończyć jej życie. Niestety na ciałach należących do członków rodziny Reglów można było zobaczyć dodatkowe razy zadane krzesłem, kijem oraz nożem. Antoni i Zofia odeszli w okrutnych męczarniach. Idąc za jednym z artykułów, który moim zdaniem określił to bardzo trafnie, o szczęściu graniczącym z cudem mogli mówić inni uczestnicy tej tragedii. I byli to, ponieważ napad ten przeżyło parę osób, 25-letni Antoni Małek był to student prawa Uniwersytetu Warszawskiego, zatrudniony jako korepetytor dzieci Reglów, 9-letni Henio Regiel, gosposia Maria Błachowiczowa oraz 11-letnia Irenka Regiel. 25-letni Antoni został w sumie raniony 4 kulami, w głowę, w łopatkę, w prawą rękę i lewą nogę. Postanowił upaść na ziemię i udawać, że już nie żyje, co najprawdopodobniej uratowało mu życie. Jeśli chodzi o Henia, choć ukrył się on pod łóżkiem, kula przeszyła jego szczękę na wylot. Najwięcej szczęścia miała 11-letnia Irenka, ponieważ zagrzebała się ona w pierzynach w łóżku tak skutecznie, że została w ogóle niezauważona. Maria z początku ukryła się z Heniem pod łóżkiem, jednak korzystając z nieuwagi napastników, przebiegła na strych. Ponieważ napad w sumie przeżyły aż 4 osoby, wydawało się, że zidentyfikowanie sprawców będzie bardzo prostym zadaniem. Nic jednak bardziej mylnego.
Z ich zeznań odtworzono przebieg wydarzeń, jednak właściwie nie przybliżał on do identyfikacji osób, które były sprawcami tej okrutnej zbrodni. Podobno już w niecałe 24 godziny później Kurier Warszawski, nie zważając na dobro śledztwa, ujawnił w szczegółach ustalenia policji. Ja do tego wydania się nie dogrzebałam, szczerze mówiąc, ale myślę, że według jednego ze źródeł ktoś po prostu dodając dramatyzmu pospieszył się z tymi 24 godzinami, ponieważ rzeczywiście 2 dni później, w którym szczegóły zdarzeń są dokładnie streszczone, jednak nie zajęło to mniej niż 24 godzin. Przeczytam Wam teraz fragment relacjonujący przebieg zdarzeń, aczkolwiek już pierwsza informacja jest wątpliwa, ponieważ według niektórych źródeł cały napad zaczął się o 20:15, natomiast według tego wydania Kuriera Warszawskiego działo się to około godziny 9 wieczorem. Ale nie czepiając się szczegółów. Około godziny 9 wieczorem, gdy służąca Maria Błachowiczowa zajęta była myciem naczyń po kolacji, przez okno od podwórza padło kilka kul, po czym bandyci wyłamali podwójne okna i wtargnęli do kuchni. Przerażona służąca uciekła z kuchni do sypialni i ukryła się pod łóżkiem, pociągając za sobą syna Reglów, Henryka. Pozostali domownicy, zaskoczeni tak znienacka, nie zdążyli się ukryć lub wszcząć alarmu, gdyż bandyci, oddając kule na oślep raz po raz, powalili ich na ziemię, po czym zaczęli zadawać im razy krzesłami, grubym kijem tak silne, że wszystkie te przedmioty połamali w kawałki. Na odgłos pierwszego krzyku wpadł do mieszkania kominiarz z miotłą i sznurami. Był to Aleksander Kraszewski, który znajdował się w sąsiedniej piekarni. Zbrodniarze również pochwycili go i nie zważając, że błagał ich na klęczkach o darowanie życia ze względu na żonę i czworo dzieci, kilkoma kulami powalili go trupem na miejscu. W przyległym do młyna pokoju znajdowało się dwóch robotników, Piotr Winiarek i Michał Orzechowski. Bandyci stojący na czatach spostrzegli i ich i pod groźbą odebrania życia przyprowadzili do sypialni, gdzie bez skrupułów uczynili to. Dobiwszy wszystkich, których mogli, bandyci przeszli do plądrowania domu. Łup był iście imponujący, ponieważ zabrali 1 000 000 marek, biżuterię, 150 srebrnych rublówek i złoty zegarek. Około godziny 22 uciekli, słysząc nadjeżdżający z Warszawy pociąg. To właśnie tym pociągiem przyjechali małżonkowie Stanisław i Maria Reglowie wraz z córką.
Funkcjonariusze, którzy czuli presję po tym, jak skrytykowano ich dosyć późne pojawienie się na miejscu całego zdarzenia, przystąpili ostro do pracy. I tak świadkiem, który wniósł sporo do sprawy, był wspomniany wcześniej przeze mnie Roman Grzęda, ten owy nocny przechodzień. W młodym człowieku, który tamtej nocy stał na moście, rozpoznał on Kazimierza Krasnodębskiego. Był to syn miejscowego gospodarza Franciszka Krasnodębskiego. Kazimierz podczas przesłuchania zeznał, że przechodził obok młyna niby to przypadkowo, ale tak naprawdę kłamał. Krasnodębscy byli sąsiadami Reglów i początkowo właściwie mogło się wydawać, że nie ma nic dziwnego, że Kazimierz znajduje się w swojej bliskiej okolicy i w okolicy domu Reglów na mostku. Po prostu umówił się z dziewczyną. Wersja ta jednak okazała się być wątpliwa, gdy zaczęto analizować inny napad, który miał miejsce w tej samej okolicy, ale kilka godzin wcześniej. Otóż nim napadnięto na młyn, dokonano rozboju w słynnej willi Zofiówce. Willa ta należała do warszawskiego bankiera Maurycego Flauma i według jednych źródeł znajdował się on w momencie napadu w tej willi, według innych źródeł nie, ponieważ 4 lutego do willi tej miał sprowadzić się świeżo przybyły z Ameryki brat bankiera wraz z żoną, dziećmi oraz Boną. Okoliczności tego brutalnego zajścia były następujące. Około godziny 19 zamaskowani ludzie zjawili się u stróża willi i kazali zaprowadzić się do tego słynnego Amerykanina. Steroryzowany stróż, który bał się również i o własne życie, spełnił ich polecenie. Bandyci zażądali oczywiście pod groźbą odebrania życia domownikom, wydania wszystkiego, co przedstawiało jakąkolwiek wartość. Wkrótce przestępcy biesiadowali, pijąc alkohol, jedząc czekoladki i pomarańcze, przystrojeni w biżuterię, futra i oczywiście wyposażeni w dolary, które przywiózł brat Maurycego. W tym momencie domownicy, jak i stróż i jego córki zostali zamknięci przez nich w piwnicy. Po paru godzinach przestępcy oddalili się z miejsca zajścia. Policja bardzo szybko połączyła te dwa napady ze sobą i wcale nie dlatego, że banda przestępców w tak małej wsi napadła dwie dosyć bogate wille. Oba zajścia łączyło nazwisko Krasnodębski. Okazało się, że Franciszek Krasnodębski na polecenie właściciela Zofiówki rankiem feralnego dnia, czyli 4 lutego, przywoził rodzinę z Ameryki z pociągu do willi. A Krasnodębski znał teren i wiedział, że Zofiówka zimą jest otoczona samymi niezamieszkanymi pensjonatami i stoi zupełnie samotna w lesie, była więc łatwym celem na napaść.
Policja wysłała wywiadowców, którzy mieli obserwować teren i analizować kontakty sąsiedzkie Krasnodębskiego. Z opisu zachowania bandytów wysnuto też wniosek, że w napadzie musieli brać udział bracia Walenty i Teodor Góralski, wyjątkowo brutalna para. W okolicach Warszawy przypisywano im ponad 50 napadów rabunkowych. Ponadto byli znani ze swojego bardzo niedelikatnego podejścia do osób, które zastali na miejscu rabunku. W tamtym czasie byli też ścigani listami gończymi na terenie całej Polski, ale tak naprawdę nikt nie wiedział, gdzie się ukrywali. Na wszelki wypadek więc inwigilowano ich kochanki. Zresztą po samym napadzie, już kilka dni później, gdy Antoni Małek wydobrzał w szpitalu, podał on rysopis osobników, którzy napadli na nich w młynie i dwa rysopisy idealnie pasowały do braci góralskich. Prowadzący śledztwo też mieli na oku zupełnie inną grupę, znaną też z podobnego typu roboty. Ale okazało się, że każdy z członków akurat tej grupy miał bardzo solidne alibi na 4 lutego. Praca wywiadowcza przybrała więc na sile. Generalnie chodziło o to, by złapać choć jeden malutki trop, który mógłby doprowadzić do sprawców zdarzenia. I właściwie udało się to również kilka dni po całym zajściu. W Grodzisku Mazowieckim jednemu z policyjnych wywiadowców doniesiono, że niejaki Józek, miejscowy rzezimieszek, który tak naprawdę nazywał się Józef Laudański, w połowie stycznia tego właśnie roku poszukiwał zaufanych ludzi zdecydowanych na bardzo poważną robotę. Celem miał być jakiś majętny młynarz spod Piaseczna. W rozmowie padły też pseudonimy Siwka i Tatka. Byli to oczywiście bracia góralscy. Jednak sam ten donos pojawił się już po rozpowszechnieniu informacji, że za jakikolwiek trop oferowano nagrodę w wysokości 250 tysięcy marek. W każdym razie Józef Laudański bardzo szybko powędrował za kratki. Wraz z nim aresztowano jeszcze jego kochankę Zofię Janiszewską. Józek oczywiście nabrał wody w usta i absolutnie nie chciał się odnosić do żadnych zarzutów. Jak możecie przypuszczać, jego kochanka, Zocha tak zwana, była troszkę mniej ostrożna. Próbowała ona wysłać gryps, przekazać pewną informację poza mury więzienia. Właściwie to była ona dosyć kluczowa, więc trudno powiedzieć, czy Zofia w tym momencie była lekkomyślna, czy jednak, jak to się mówi, miała łeb na karku.
Chodziło o to, że Zofia chciała, aby Tadeusz Krasnodębski, czyli brat Franciszka, który był sąsiadem Reglów, zniszczył futrzaną czapkę. Ona była bardzo charakterystyczna i Laudański, czyli Józek, miał ją na głowie w domu młynarza w trakcie napadu. I tę czapkę opisał Antoni Małek w swoich zeznaniach. Niestety, Gryps został przechwycony, informacja ta nie dotarła, natomiast funkcjonariusze mieli jasny dowód, że Krasnodębscy również byli w to zamieszani. Zatrzymano więc Krasnodębskiego i muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem, ponieważ wykonał on podobno dosyć spektakularny skok z pierwszego piętra komisariatu i został w trakcie tej próby ucieczki trafiony kulą w rękę. Jednak podczas twardego lądowania doszła do niego taka pewna refleksja, że nie warto dalej próbować uszkadzać swojego ciała w imię wolności, bo i tak raczej nie uda mu się odbiec za daleko. Będąc już w areszcie, dwoje przestępców zrzucało winę na braci Góralskich. Ujawnili oni też, chyba nieopatrznie albo po prostu próbując oczyścić siebie, dwóch pozostałych członków bandy. Byli to dosyć znani warszawscy kryminaliści, Jan Gnoiński, swoją drogą idealne nazwisko dla czarnego charakteru, pseudonim Cygan, oraz Bolesław Rybicki, pseudonim Poznaniak. Za wszystkimi panami wszczęto bardzo energiczne poszukiwania zakrojone na szeroką skalę. Rozsyłano listy gończe, opisy ich wyglądu, poinformowano bardzo dużo funkcjonariuszy pracujących w wywiadzie pod przykrywką. Sprawdzano każdy sygnał i każde doniesienie o ich bytności w różnych miejscach. Zresztą te miejsca nawet nie były tak do końca blisko siebie. W grę wchodziła m.in. Częstochowa, Piotrków, Łódź, Warszawa. Generalnie była to chyba pierwsza tak dobrze zorganizowana współpraca pomiędzy wieloma jednostkami rozrzuconymi w terenie. Ale mężczyźni pozostawali nieuchwytni i w trakcie tej swojej nieuchwytności postanowili również nie próżnować. W końcu na chleb trzeba zarabiać, prawda? Dlatego też 6 marca dokonali oni kolejnej napaści na dom młynarza w Lesiewie. Było to w powiecie rawskim. Podczas tej napaści odebrali oni życie trzem osobom, ale osoby te broniły się i jeden z domowników zdołał trafić samego herszta bandy, Teodora Góralskiego, który zmarł na miejscu.
Niedługo zresztą też wolnością nacieszyli się Cygan i Poznaniak. W ich przypadku można to po prostu podsumować stwierdzeniem, że mieli oni niesamowitego pecha, ponieważ zostali wypatrzeni przez funkcjonariuszy operacyjnych na ulicy Żelaznej w Warszawie. Szczerze mówiąc, zastanawiam się, ile tak spektakularnych zatrzymań obecnie dzieje się, a my nawet o tym nie wiemy. Chociaż akurat to zatrzymanie, o którym zaraz Wam opowiem, nie było takim cichym zgarnięciem przestępców z ulicy, ponieważ ucierpiał jeden z przypadkowych przechodniów. Niemniej jednak moim zdaniem akcja ta jest naprawdę brawurowa i przed panami wywiadowcami z szóstego komisariatu, czyli Stefanem Pilarskim, Franciszkiem Grzeszczakiem, Wacławem Lange i Wiktorem Neumannem. Cytując za Kurierem Warszawskim. Podejrzani kierowali się w stronę ulicy Pańskiej. Gdy skręcili w bramę kamienicy numer 104, wywiadowcy wbiegli za nimi. Gnoińskiego zdołano od razu rozbroić, jednak Rybicki wyciągnął Mausera i oddał kulę do jednego z wywiadowców, lecz chybił. Gdy próba rozbrojenia i wzięcia go żywcem nie udała się, wywiadowca, do którego atak ten był skierowany, oddał go w stronę mężczyzny. Kula ugodziła go w głowę i ranny w kilka minut zmarł. Podczas wymiany zbłąkaną kulą bandyty został ranny w nogę przechodzień Witas, którego opatrzył lekarz pogotowia. Zatrzymany mężczyzna, czyli Gnoiński, od razu przyznał się do udziału w napadzie w Skolimowie. Oczywiście zeznał, że inicjatorem wszystkiego był Krasnodębski Tadeusz, który dowiedział się o zamożnym młynarzu od swego brata, który mieszkał w Skolimowie. Do teraz nie mogę się dogrzebać, co z synem brata Tadeusza ze Skolimowa, czyli Kazimierzem, bo wydaje mi się, że on z tą niezidentyfikowaną dziewczyną po prostu stali na czatach. Jednak nigdzie nie znalazłam informacji, czy ponieśli oni jakąkolwiek odpowiedzialność za wydarzenia tamtego wieczora. Ostatni z całej szajki, czyli Walenty Góralski, pseudonim Tadek, wpadł w ręce agentów Urzędu Śledczego dopiero w grudniu roku, w którym działy się te wydarzenia. Miesiąc później stanął przed sądem i został skazany na śmierć. Wszyscy sprawcy napadu, którzy przeżyli w ogóle zatrzymania czy też swoją zbrodniczą działalność, zostali przez sąd skazani na śmierć, a następnie stanęli przed plutonem egzekucyjnym.
Brakuje informacji, jak rodzina Reglów poradziła sobie z tą tragedią. Myślę, że może lokalna społeczność bardziej pamięta tę historię. Szukając źródeł współczesnych mówiących o tej sprawie, zauważyłam, że miejscowi historycy z dumą opisują losy regionu i można znaleźć bardzo dużo szczegółowych informacji. Jednak historia rodziny Reglów jest po prostu tłem do opisania historii młyna, który jednak znajdował się w tej wsi od setek lat. Dziś odnoga jeziorki jest zasypana i zabetonowana, a sam młyn zmieniał właścicieli i o ile należał do rodziny Reglów, należał potem do rodziny Masnych, Sudyków i Kordób. A kiedy przestał pełnić swoją funkcję, zaadaptowano go na gościniec i karczmę. Wnętrza dawnego młyna zostały odświeżone. Obecnie jest to ładny, utrzymany obiekt, jednak oczekuje na nowego właściciela i nic się tam nie dzieje. Chyba że ostatnio coś się zmieniło, ale z tego, co udało mi się znaleźć w internecie, to jednak wciąż on czeka na swój moment. O całym zdarzeniu w młynie informuje podobno zawieszona na znajdującym się niedaleko drzewie tabliczka. Jednak cały teren obecnie jest terenem prywatnym i nawet nie można tam wejść, żeby ją zobaczyć. A wy co sądzicie o tej sprawie, moi drodzy? Czy wiedzieliście, że takie napady w okolicach Warszawy miały miejsce? To nie był odosobniony przypadek, jednak jeden z najbardziej znanych. Myślę, że również dlatego, iż ujęcie sprawców właściwie zakończyło się sukcesem i to między innymi dzięki sprawnej pracy funkcjonariuszy. Zapraszam Was do grupy na Facebooku. Tam prawdopodobnie wrzucę fragment powieści Przedwiośnie, a także zamieszczę zdjęcia, które niestety nie mogły zostać umieszczone jako ilustracje w filmie w związku z regulaminem. No i nic, widzimy się w następnym odcinku już niedługo, a będzie troszeczkę medycznie. Jeśli chcecie uchylić rąbka tajemnicy i poczytać troszeczkę o tym, jakie mam plany i kim jestem, to też zapraszam na zakładkę wizytówka na stronie Patronite. Pa!